Nazywam się Ewa Kempska, jestem nauczycielką edukacji wczesnoszkolnej, ale też reżyserem spektakli dziecięcych i teatralnych, ponieważ skończyłam podyplomowe studia w Akademii Sztuk Teatralnych we Wrocławiu i bardzo polecam tą szkołę. Natomiast dzisiaj opowiem o teatrze, ponieważ teatrem zajmuję się od prawie 120 lat, więc troszkę doświadczenia mam i chciałabym się podzielić i zainspirować Państwa. Dlaczego pomyślałam sobie o teatrze? Ponieważ, żeby zainspirować, ponieważ zdaję sobie sprawę, że nie każdy z Państwa zajmuje się teatrem, ale wiem, że pewne rzeczy teatralne przydają się nawet przy nauce piosenki albo wiersza. No i cóż, i nie pozostało mi nic innego, jak już zacząć. Zatytułowałam to Teatr nieoczywisty, czasem mniej znaczy więcej i chciałabym Państwa przekonać do tego, że czasem mniej rzeczywiście znaczy więcej. I zapraszam na początek moich statystów, dwójkę. Pana Jacka, aktora teatru dramatycznego i panią Ewę z teatru Witkacy. I taka scenka, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że jesteśmy na targowisku. Każdy z nas chce zachęcić was, żebyście kupili nasze towary. Tutaj mamy sprzedawcę jajek, proszę. A tutaj mamy sprzedawcę zegarków, proszę bardzo. To będzie krótka scenka, będą dwie scenki, a potem powiem co i jak, żeby nie speszyć. No to zaczynamy, proszę bardzo. Sprzedajecie, chcecie, żeby tak, jednocześnie, żeby wasz towar tylko był kupiony, słuchajcie, nie przeciwnika.
Czasy, czasy, dawaj czasy. Dawaj czasy, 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 dawaj czasy. Co ci z zegarka, jak nie zjesz jajka? To można patrzeć na zegarek, a jak jajeczka nie ma, to nie ma. Zegarek nie działa.
Każdy zegarek lepszy od jajek.
Słabe. Zegarek lepszy od jajek. Chyba nie. Ja mam i zegarek, i jajka.
A ty masz co? Tylko zegarek. Kto lepszy?
A może
Ja. Wygrałem! Wygrałem! Mnie, wybierz mnie! Mnie, jajka, jajka do kupienia. Jajka, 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 jajka do kupienia.
pan kupi dla żony zegarek?
Jajeczka, jajeczka, kup jajeczka. 10 jajek, 10 jajek, 10 jajek.
Okej, stop, dobra,
Jajka, jajka, zegarki nieważne, zegarki. Nie ma zegarków.
dobra, stop, stop, stop,
Nie ma.
Już sprzedałeś wszystkie.
stop, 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 stop.
Sprzedałem?
Tak, okej.
Sprzedałem!
I druga, dobrze, dziękuję. I druga scena. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy na peronie. Pociąg, rzadko zdarzają się takie sytuacje, oczywiście, że pociągi się spóźniają, ale przyjmijmy taką hipotezę. Załóżmy, że się spóźnił 2 godziny i macie teraz za chwilę prelekcję, wchodzicie tutaj na scenę i wiecie już na pewno, że się spóźnicie, no ale czekacie na pociąg, zapowiadają, że 2 godziny opóźnienia. Proszę bardzo, zachowujecie się, nic nie mówicie.
I co?
Proszę odłożyć mikrofon.
A gdzie jest peron?
Tutaj, tutaj. Jesteście oczywiście zdenerwowani, no czekacie.
Pociąg się spóźni, a ja nie mam zegarka. Za to mam jajka. PKP nigdy się nie spóźni. Bzdura jakaś. Wykład. Nie mam na to wpływu. <laughs> Patrzę na tą panią. Nerwosol. <laughs> Nerwosol. To nie ma zegarki tanie widziałem. Po co ci zegarek, jak pociąg i tak się spóźni?
Okej, dziękuję. Brawo dla statystów. Oczywiście.
Koniec?
Tak, koniec. Niestety koniec. Za chwilkę jeszcze zaproszę panią statystkę. I chciałam teraz zapytać, czy oni byli widoczni w pierwszej scenie, gdzie sprzedawali towar? Byli, tak? A czy ja byłam widoczna? Tak. Mhm. A czy w drugiej scenie, kiedy byli zdenerwowani, staliśmy na peronie, czy ja byłam też widoczna, czy oni tylko? Dlaczego mnie widzieliście, niektórzy? Tak. Kto wykonywał dużo ruchu? Oni w pierwszej i drugiej scenie, czy ja? Słuchajcie, czasem mniej znaczy więcej. Dlaczego? Jeżeli przygotowujemy piosenkę albo wiersz na konkurs, często widzę to, że nauczyciele albo rodzice mają taki odruch: popatrz na mnie z bliska i posłuchaj mych słów, ty z pewnością wiesz to wszystko. Każdy ruch pokazujemy, tak? Ja teraz wam pokażę na przykładzie wiersza Ludwika Jerzego Kerna, jak można to ograć dwa sposoby. Pierwszy sposób, który może troszkę przesadzę, ale często to widzę, fragment wiersza W pobliżu Barbakanu.
W pobliżu barbakanu zgubił się piesek panu. Był przy nodze i nagle znikł, więc serce panu pik, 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 bo to naprawdę smutno jest, gdy zginął panu pies. Gwizdał pan i długo wołał, rozpytywał dookoła. W końcu, bliski będąc płaczu, barbakan w koło obchodzić zaczął. Obszedł raz, obszedł dwa, ale nie spotkał nigdzie psa. Obszedł trzeci raz i czwarty. I zdenerwował się nie na żarty, wskutek czego za piątym razem, zamiast iść, pobiegł pełnym gazem. To jest pierwszy przykład, a teraz drugi. W pobliżu barbakanu zgubił się piesek panu. Był przy nodze i nagle znikł. Więc serce panu pik, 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 bo to naprawdę smutno jest, gdy zginie panu pies. Gwizdał pan i długo wołał, rozpytywał dookoła. W końcu, bliski będąc płaczu, barbakan w koło obchodzić zaczął. Obszedł raz, obszedł dwa, ale nie spotkał nigdzie psa. Obszedł trzeci raz i czwarty i zdenerwował się nie na żarty, wskutek czego za piątym razem, zamiast iść, pobiegł pełnym gazem. Czy za drugim razem widzieliście, że ja szłam? Tak. Tak. Robiłam, zauważcie, robiłam przerwy. Obszedł raz, tak, i ja szłam. Więc widz, który słyszy, on nie musi tego widzieć, bo wiecie, my wtedy skupiamy się na gestach i nasze dziecko bardziej skupi się na geście niż na tym, co mówi. Natomiast jeżeli jesteśmy na jakimkolwiek konkursie, to jury, uwierzcie, że będzie zwracało, profesjonalne jury, będzie zwracało uwagę na to, co dziecko mówi, a nie to, co pokazuje. I zachęcam do tego, bo nieraz widzę też, wiecie, jeżeli pokazuje się na przykład z własnego doświadczenia na dzień babci, babcia w chustce, do tego spódnica i idzie tak, to wiecie, troszkę to już wygląda karykaturalnie i przesadnie. Natomiast jeżeli sobie tak naprawdę uświadomimy, jak chodzi starsza osoba, no to ona raczej, jeżeli nawet ma balkonik, to ona robi drobne kroczki, prawda, a nie chodzi tak. Na koniec roku widziałam taki, powiem wam, że było mi wstyd, ponieważ było przerysowane panie, które u nas sprzątają. U nas panie sprzątające mają takie tipsy, sztuczne rzęsy i szkoła błyszczy. A pokazane były, słuchajcie, jak z filmu Barei. I naprawdę było mi bardzo wstyd i głupio, bo one też były na scenie, na sali gimnastycznej, że po prostu tak są pokazane. Więc zachęcam do tego, żeby zwracać uwagę na takie szczegóły.
I o, już jest. I teraz bym chciała przejść do kostiumów. To ściągnęłam, jak widzicie, z wyszukiwarki Google. Jak poprosimy rodziców, żeby ubrały dzieci w jakikolwiek strój, to każda mama zrobi wszystko, pożyczy od kogo tylko się da, ale będziemy mieć 5 bocianów, każdy z innej bajki. Chodzi o to, żeby były w jednej konwencji. Czasem mniej znaczy więcej. Zobaczcie na pierwszym zdjęciu ta dziewczynka tak naprawdę ma podwójną twarz. Przez to, że ma swoją twarz i jeszcze nadbudowaną drugą twarz. Nie wygląda to dobrze. Tutaj no, mama zrobiła co mogła, tak? Ale włożyła na pewno dużo czasu i energii, żeby zrobić takiego bociana, bo skrzydła wymagały czasu i bibuły. Tutaj jest mój uczeń były, jak był w przedszkolu. No i tutaj taki klasyczny bocian. A teraz chcę pokazać mojego bociana Państwu, jakiego Wam zaproponuję. Czasem wystarczy, oczywiście moi rodzice, mam taki przywilej, że co chcę, to uszyją. I teatr nie... Halo, halo, jestem. Dobrze. I teatr nieoczywisty. Słuchajcie, zakładam zawsze, że widz jest osobą inteligentną. Czy on ma 5 lat, czy on ma 80 lat. Jeżeli mój bocian ubierze się tak, do tego ma czerwone rajtki, to ja nie muszę mówić hello, jestem bocianem. I ja jestem nieprzypadkowo dzisiaj ubrana na czarno teatralnie, więc wybaczcie, że mam strój taki no, niewizytowy. Jeżeli ja chcę polecieć i jestem na przykład albo bocianem, albo orłem w gnieździe. Ostatnio wymyśliłam sobie, robiąc spektakl o orle nielocie, który miał lęk wysokości, że gniazdo orle było na drewnianych skrzynkach. I te skrzynki były na różnej wysokości poukładane i ten orzeł stał. I wyobraźcie sobie, jak duży ptak gdziekolwiek chce polecieć, to on robi taki trzepot charakterystyczny skrzydeł. Jak wylatuje z jakichś chaszczy i krzaków, to też ten trzepot słychać. Więc wystarczy, słuchajcie, że zrobimy coś takiego. I nasz bocian leci albo orzeł. I ważne jest przy tym, żeby zmienić rytm, ponieważ żaden ptak nie leci cały czas, bo by się namachał, prawda? Ja też tłumaczyłam uczniom, bo mój uczeń nie umiał sobie wyobrazić, jak on ma lecieć. Ja mówię, słuchaj, zrób to tak, jak jedziesz na rowerze z górki. Pedałujesz, pedałujesz i wtedy jedziesz, suniesz. I za chwilę znowu pedałujesz, żeby zmienić rytm, żeby to było ciekawsze. Kruka zrobiłam na tej samej zasadzie co bociana, tylko było czarne futerko i czarny kapelusz. To jest pierwsza moja taka propozycja. Zobaczcie, tutaj właśnie też z wyszukiwarki Google Każdy krasnal, ale każdy z innej bajki, każdy z innej konwencji. Więc czasem mniej znaczy więcej. Wystarczy, słuchajcie, trykotowe koszulki i do tego czapki z polaru, równe uszyte i do tego rajtki i nic więcej, albo getry i nic więcej nie trzeba. Kolejna propozycja to jest właśnie lis. Lisa, czy ja mam tu lisa? Nie, ale za chwilę pokażę lisa. O, to są moi uczniowie z kółka teatralnego, mam ich 26. To jest akurat troszkę nieaktualne zdjęcie, bo się zmienił zespół z zeszłego roku. Jak widzicie, naszą bazą jest czarny strój, a do tego właśnie nakładamy jakieś drobne elementy. I teraz pokażę jeden z takich elementów i chciałabym, żebyście powiedzieli Państwo, kim ja teraz jestem. Momencik, tylko się ubiorę.
Agata Duda to. Sroką jest.
Przepraszam, jednego rekwizytu nie wziąłam, sorry. Spaliłam, przepraszam. To jeszcze było miało być. O.
Teraz to wiem, jesteś bizonem. Nie?
Na przykład, czyli jestem kobietą, tak? W ten sposób pokazuję. Ja nie potrzebuję sukni nie wiadomo jakiej balowej, tylko wystarczy element i zobaczcie, co ja teraz robię. Poprawiam makijaż. Słuchajcie, ja mam pudełko po cukierkach, więc teatr nie musi być 1 do 1, bo widz widzi nie pudełko w tym momencie, tylko on widzi pudernicę. Tak? A to są akurat rekwizyty, które po prostu u mnie rodzice wiedzą, że ja wszystkie śmieci zbieram, więc jak komuś coś się nie przydaje, to wiadomo, że ja to wezmę. Kogut. Moja pierwsza wersja, tutaj co widzicie koguta, to jest z internetu, ten pierwszy z Google. Natomiast kiedyś, dawno temu poprosiłam rodziców, pomyślałam, że musi być tak na bogato i był taki strój, dwa koguty, do tego jest czapka no i były pomarańczowe i czerwone rajtki. Ale po latach stwierdziłam, że to no nie o taki teatr mi chodzi. I moje tak, kogut do wzięcia, i moje kury i wszelkie koguty kurowate wyglądały tak. Najpierw zaczęłam kupować na lumpach, ale słuchajcie, się nie opłaca, bo przez Allegro ta sama cena, więc kupiłam równe kapelusze po 10 zł i do tego każda miała, jak widzicie tutaj, gipiurę i one po prostu chodziły jak kurki. I tyle nam wystarczyło. Były całe na czarno i nic więcej nie miały. Więc to jest taka moja propozycja dla Państwa. Kolejna rzecz to są kaczki. Zobaczcie, koszulka, takie No można powiedzieć, nie wiem jak to się nazywa, getry, nie getry, takie śniegowce, tak, rodzice mi uszyli, rękawiczki w chińskim markecie, materiał też kupiłam i kaczory miały właśnie tutaj, rodzice mi uszyli, a kaczuszki miały tutaj zapięte i naprawdę nic więcej nie trzeba. Tutaj robiliśmy spektakl Lisie Niebo i to są nasze wersje naszych lisów, które robiliśmy. I tak, troszkę na bogato, ale wiem, że już mogę sobie na to pozwolić, bo po prostu rodzice, wiem, że zaczynaliśmy od bibuły. Pierwszy nasz spektakl to naprawdę pojechaliśmy w Krepinie, ale minęło już 20 lat i dzisiaj mam tą przyjemność i swobodę, że rodzice uszyją mi co chcę i dadzą mi pieniędzy ile chcę. Oczywiście nie przesadzam z tym, ale wiem, że sobie mogę na to pozwolić. I zobaczcie, i tutaj mam las. Las zrobiliśmy tak, że scenografia był tylko czarny parawan i pieńki różnej wielkości i wszyscy wiedzieli, że to jest las. Parasol. Te parasolki, słuchajcie, tutaj jest, kiedy nie pada deszcz u góry, a tutaj pada deszcz i grzyby się otwierały. Otwierały się muchomory i otwierały się prawdziwki. I zapewniam was, że słyszałam, siedząc na sali, że uczniowie klasy szkoły podstawowej mówili, ty, to są grzyby. No tak, i była dyskusja, więc naprawdę oni, nie musieliśmy im mówić o tym, że to są grzyby, bo oni sami wiedzieli. Tutaj jest wersja na przykład myśliwego. Kapelusz od kogoś dostałam, bo komuś zawadzał w domu, a to jest po prostu strzelba myśliwego, kawałek skrzywionego kija. I naprawdę on strzelał z tego i wszyscy byli przekonani, że no zabił lisa, którego mieliśmy. Woda, najlepszym sklepem, jaki znam, to jest sklep budowlany, każdy, więc zachęcam. I wodę tutaj zrobiliśmy, to był nasz spektakl dla najnajów, czyli dla uczniów, dla dzieci w wieku od 6 miesięcy do 3 lat. I to była woda z folii, takiej najcieńszej folii malarskiej, jaka jest. Ona jest najbardziej plastyczna, można, słuchajcie, z niej kwiatki robić, które się będą, jak zdusimy i otworzymy i podświetlimy jeszcze, to on po prostu będzie nam się otwierał w dłoni. Można zrobić wodę, można zrobić cuda z tego. A tutaj, żeby nie było, że jakiś terror wprowadzam, bo rzeczywiście dużo ćwiczymy i poświęcamy naszym spektaklom 3 miesiące, 3 razy w tygodniu się spotykamy, to chciałam też pokazać tak, że jak robiliśmy ten spektakl dla najnajów, to mamy też takie przerywniki, że albo się bawimy piłką, albo właśnie z piaskownicy sobie zrobiliśmy no taką zabaweczkę i sobie po prostu jeździliśmy, więc nie jest aż tak źle.
Jedyne, co pewnie tutaj nie widać, ale z tyłu stoją dwa parawany, które mamy rozjeżdżane na kółkach, też zrobili mi to rodzice i zakupili i zmontowali, które u góry na haczykach się po prostu zamykają. Ja mogę je otwierać i zamykać i one, słuchajcie, na każdy, nie tylko na spektakle, ale cokolwiek robimy, jakąkolwiek akademię, to naprawdę nam się sprawdza. Ryby. Też spektakl dla najnajów, zeszłoroczny, czyli dla tych najmłodszych. Pomyślałam sobie, że chcę nie przebrać moich aktorów, tylko żeby oni trzymali, bo tutaj było właśnie wakacje, były nad morzem i każdy miał inną rybę. Poprosiłam rodzica, ucznia, który już nie chodzi do kółka teatralnego, ale mam ten przywilej, że zawsze się dowiaduję, pani Ewo, na kiedy? Na wczoraj, czy na jutro, czy na dziś? Więc to jest ważne. I w ciągu tygodnia rodzice mi wycięli właśnie takie ryby. Koleżanka, która jest po Akademii Sztuk Pięknych, pomalowała. I pomyślałam sobie, że nie chcę, żeby była ta ryba bardzo oczywista. To słuchajcie, poszłam do budowlanego i najtańsze płytki, to są pozostałości z tych. Kupiłam płytki i po prostu nakleiłam i zrobiłam z tego łuski. To teraz poproszę statystkę. Następna propozycja, mam nadzieję, że Państwa zainspiruje. Potrzebowałam w zeszłym roku na ten sam spektakl dla najnajów, potrzebowałam kapitana, który będzie przez lornetkę obserwował, co się dzieje na morzu. Ale lornetka dla mnie była zbyt oczywista, a jej nie miałam, bo to jest pożyczona od Ewy, tylko na dzisiejszy użytek. Więc wymyśliłam sobie, że... O, jest tam. Że to będzie moja lornetka. Ale to było za proste, słuchajcie, bo pewnego dnia uczniowie tutaj oczywiście owinęli sznurkiem, tu sobie przywiązali, pewnego dnia na próbę zapomnieli jej zabrać z góry, nie chciało nam się iść. Ja mówię, wiecie co, dobra, widzicie to, nie? Widzicie tą lornetkę? No pewnie, że widzimy, oni wszystko widzą, to co nie istnieje też. I wyglądało to mniej więcej tak.
Kapitanie, statek na drugiej.
Pokaż. No rzeczywiście. I to było koniec sceny, słuchajcie. Dlaczego to wykorzystałam? Ponieważ, dziękuję statystce, dlatego, że słuchajcie, są takie sytuacje, że ten rekwizyt jest nam potrzebny na ułamek sekundy i nie wiadomo, co z nim zrobić. Rekwizyt musi mieć jakieś zastosowanie i być potrzebny. Więc uznałam, że jeżeli ja go potrzebuję na dosłownie kilka sekund, a potem nie wiadomo, będzie nam się majtał i będzie gdzieś potrzebny, to widz zorientuje się, wy też się zorientowaliście, prawda, że to jest lornetka. Następna rzecz. Robiłam z moimi uczniami legendę, coś o wiatraczku, Coś, dlaczego woda morska jest słona? O. I wymyśliłam sobie, słuchajcie, wiatrak, taka normalna budka, jak to wiatraczek, i z tyłu miał kolbkę, rodzice, stolarz zrobił cycuś glancuś. No ale jak go zobaczyłam, moi rodzice wiedzą, że strzelę focha. Ja mówię, to nie to, więc kupiłam coś takiego, młynek. No i rodzic mi tutaj dorobił śmigło, ale mówi sobie, nie, no to nie jest to. Taki wiatraczek to nie, nie, nie. I słuchajcie, przyśniły mi się klapki. To są takie klapki, które były białe i tutaj stawialiśmy takiego płaskiego zajączka, owijaliśmy kokardką i sprzedawaliśmy na kiermaszu wielkanocnym. I te klapki mi zostały i poszłam do rodzica, bo te klapki mi się przyśniły. I poszłam do rodzica, mówię, wie pan co, jakby mi pan coś takiego zmontował, jak jest taki stojak na kubki. On na kiedy? Ja mówię, no na wczoraj, więc miałam za 2 godziny. Potem pomalowałam te klapki, bo chciałam taki taszyzm, żeby to był. I w naszym przedstawieniu zagrało to tak. Poratuj wiatraczków niedoli, nasyp nam trochę soli. I on się po prostu w ten sposób kręcił. Był teatrem, rekwizytem nieoczywistym, a wszyscy wiedzieli, że to jest wiatraczek. Jelenie. Ewy Gardyzy mąż powiedział, idź, rób dzisiaj jelenia. Powiedziałam, że ja to nie muszę robić jelenia, bo już jestem. Ale słuchajcie, rogi kozicy. Potrzebowałam dużo zwierzaków i wymyśliłam sobie, że oczywiście też miało takie futerka. Nie wiem, jaki jest następny slajd, zaraz zobaczymy. A, to było właśnie ten spektakl, a to zaraz powiem o nim, dobra, jeszcze wrócę. Nie założę czapki, bo mam całe to urządzenie, ale słuchajcie, to były rogi jelenia, to są zwykłe gałązki i miałam problem, żeby je zakrzywić, ale zrobiłam je takie, wzięłam, żeby one się jeszcze wyginały, były miękkie i tu jest żyłka, której z daleka nie widać. I te rogi były zawinięte. Oczywiście futerko w tym samym kolorze, tak jak widzieliście, to białe to było to, ale potrzebowałam, przepraszam, to była kozica, a potrzebowałam jeszcze jelenia, więc słuchajcie, wczoraj właśnie zrywaliśmy gałązki, bo wymyśliłam sobie, rodzice spełniają na razie moje fanaberie. Tutaj wy nie widzicie, ale tu jest taki tunel, tu jest dziura, tak? I teraz nie trafię. I od spodu ja w ten tunel to wkładam. Celowo te gałązki zielone zostawiłam, bo jak teatr nieoczywisty, to wiadomo, że nieoczywisty. I w ten sposób, słuchajcie, dwa rogi i mamy jelenia bez jakiegoś dużego nakładu pracy i dużego nakładu finansowego. Dobrze, popatrzmy, co mamy tutaj dalej. O, tutaj widzicie właśnie spektakl i przedpremierowo sobie pomyślałam, że jak robiliśmy spektakl dla Najnajów, były to wakacje nad morzem, no to oczywiście nie potrzebujemy jakichś dodatkowych kostiumów, ponieważ no, krótkie spodenki, koszulka wystarczą, bo to jest plażowy strój. Ale okazało się, że no nie był to strzał w dziesiątkę, ponieważ Wystawialiśmy ten spektakl w czerwcu, więc wszystkie dzieci, które przyszły na spektakl, był to pokaz przedpremierowy dla zaprzyjaźnionego przedszkola, też były tak samo ubrane. Więc moi aktorzy po prostu zlali się z całą widownią. I na dzień przed moja przyjaciółka mówi, wiesz co, kurde, to źle wygląda, oni nie mają kostiumów. Gdyby to była zima, to te kostiumy by zagrały. Ja mówię, kurde, faktycznie. Ale że mam 150 koszulek kupionych kiedyś w chińskim markecie, które wykorzystuję w różnych sytuacjach, to po prostu każda grupa, bo były 4 grupy, każda grupa mogła sobie wybrać koszulki i oni założyli tak naprawdę na premierę, wcześniej tego nie robili, założyli koszulki i te koszulki, jak widzicie, jest różnica, prawda, między górą a dołem. O, tam też jest ta lornetka, którą Ewa robiła. Po prostu ona zagrała. Statek to był nasz statek, który właśnie oni w ten sposób po prostu tym statkiem jechali. No i wszyscy wiedzieli, że my jesteśmy na morzu. Więc zachęcam do takich prostych rozwiązań, bo one są naprawdę najbardziej efektowne i efektywne. Takie mam wrażenie. Dobrze, następne, zobaczmy, co jest. O, tutaj mam spektakl, żeby tradycji stało się zadość, o zwyczajach bożonarodzeniowych w całej Polsce, w różnych regionach. Dziewczynka, która siedzi, i tutaj było kit, mydło i powidło, bo każdy miał być ubrany inaczej. I dziewczynka, która siedzi, to miał być wózek, ale że wózka nie mieliśmy i też nie chciałam wózka, bo był zbyt oczywisty, to poszłam z moim kolegą do sklepu spożywczego i on mówi, sprawdź, wybierz, który dobry. Więc sprawdziłam, który dobry, a że był to jego kolega właścicielem, to po prostu nam ten wózek, słuchajcie, dał na zawsze i mam dzięki temu wózek. A to, słuchajcie, jest stół. Żeby nie stawiać stołu, bo ten stół był nam niepotrzebny tylko na chwilę, to po prostu dzieci usiadły w ten sposób i wszyscy widzieli, że my siedzimy przy stole. I tak już podsumowując, skąd biorę pieniądze i skąd biorę też pomysły. Od uczniów, od rodziców. Nie dostajemy żadnej dotacji, słuchajcie, z gminy, ze szkoły. Ja też za to nie dostaję, ale po prostu kocham teatr i to robię i moje dzieci kochają teatr. Ja mam uczniów, którzy przychodzą do teatru mojego szkolnego w pierwszej klasie, a wychodzą w ósmej klasie. Społeczność lokalna mi też pomaga, bo jak czegoś nie ma, to piszę na mojej grupie gliczarowskiej, wiejskiej. Słuchajcie, potrzebuję coś i coś tam, więc zaraz co kto ma, to znosi. Też pracownicy przyniosą różne pierdoły. I tak naprawdę i moja rodzina, i tak jak powiedziałam, początki nasze to była bibuła zwykła.
I słuchajcie, i zachęcam was do takich rozwiązań, bo naprawdę czasem mniej znaczy więcej. My się mniej napracujemy i też słuchajmy, co mówią do nas uczniowie, bo teraz robimy spektakl Wąż i nie miałam pomysłu, jak tego węża zrobić. I słuchajcie, wzięłam na WF-ie, moje dzieciaki się zbuntowały i chciały mieć 5 minut, żeby sobie pobiegać na sali. Mówię, okej. I była skakanka. Jedno dziecko wzięło skakankę i zaczęło tak robić. Ja mówię, ja pierniczę, przecież to jest wąż. I słuchajcie, nic innego, tylko w internet i w sklepie na i, Kea, znaleźliśmy węża, który, słuchajcie, jest taką mapetą, gdzie się wkłada rękę i dwie osoby animują, zrobiło mi się 6 aktorów, bo oni się zmieniają, więc jedna trzyma paszczę, druga trzyma ogon i po prostu mamy węża. I to tylko dzięki mojemu uczniowi. I często jest tak, że ja nie mam pomysłu, mówię, słuchajcie, musimy coś wymyślać. I wiele pomysłów tak naprawdę nie jest moich, ale też moich uczniów. Więc słuchajmy i podglądajmy ich, obserwujmy wszystko. Jak robiliśmy, słuchajcie, ten spektakl, gdzie mieliśmy dużo ptaków, to ja miałam, słuchajcie, byłam tak nakręcona, że wszędzie widziałam, oglądałam kruki, jak chodzą, wrony i wszystkie zwierzaki, bo dzięki temu ja nauczyłam moich uczniów, jak mają chodzić, tak? Krukowato, jak mają chodzić, skradać się jako sarna, bo wystarczy trochę ruchu i zmienić rytm, a teatr to jest magia i się zadzieje. I na koniec chciałam powiedzieć za Konstantinem Stanisławskim, wielkim reżyserem i aktorem, kochajmy teatr w sobie, a nie siebie w teatrze. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na stronę Superbelfrzy, ponieważ tam jest wiele inspirujących artykułów, którymi się z Państwem dzielimy i zachęcam do przeczytania ich. Dziękuję.